Cześć, a no więc to wideo będzie się dzieliło na mm, chyba trzy części. No bo to są że ubiór, kosmetyki yy, i to, co będę miała ze sobą na drogę. Że w sensie jak będę ubrana. I do ciepłego kraju i chyba <laughs> tyle wam wystarczy. To już zaczęłam pokazywać, ale ktoś mi wszedł do pokoju, a no więc okej. Ona tak głupio wygląda tutaj, ale w rzeczywistości wygląda ładniej. A i od razu mówię, że w wszystkich ubraniach mam yy, poucinane metki, także nie wiem skąd są. Wyjątkiem jest chyba tylko ta bluzka. Mam tutaj napisane, nie wiem skąd, H and M. Nie wiem jak to się wymawia. H and M, niektórzy wymagają, ja mówię H i M, dobrze mi z tym. Tutaj mam taką, według mnie ładna jest nawet ta bluzka. Yy, nie wiem też skąd bluzka. Aha, i od razu mówię, że one są też takie pogięte, dlatego że yy, wzięłam je z prasowania, w sensie, że były wymięte w szafie i dopiero będę je prasować. To jest taka dość brzydka bluzka. Yy, no bo, bo, bo no i taka jakby szeroka, ale ona na kostium jest. I od razu mówię, że te wszystkie rzeczy nie są w moim typie, ale na wakacje to sobie zaszaleję. Yy, taka bluzka, ona jest tak specjalnie taka krótka, gdzieś tak dotąd. A jeszcze ta bluzka, co mam na sobie, ona do prania pójdzie. Ona jest gdzieś tak dotąd i tutaj ma się taki podkoszulek, który jest w praniu, ale dopiero co go wyjmę. To jest koszulka. Taka chyba będę w niej spać. I taka koszulka. Ona tak dziwnie tutaj wygląda, nawet jej tak nie umiem pokazać. No, ale ona ładnie wygląda. Yy, ona jest na plażę. Yy, tutaj mamy taką koszulkę, taką niebieską z takim białym czymś tam. Yy. Tutaj mamy bluzkę taką, ona ładniej wygląda na człowieku. Tyle powiem, ona jest z sklepu OK, to jest, tam mam połowę ubrania, ona jest, o mój kotek. Um, on, no, bo z Niemiec to jest. I tutaj mamy F and, może tak, O, D. Y, to jest chyba każdy zna tą firmę, jeżeli chodzi do Tesco. Y, no. Tutaj mamy taki sam, tylko że no też blue. Nie wiem dlaczego skoro to jest różowe. Dobra, <laughs> nieważne. Hmm, chyba to jest jakaś stara marka, bo ją mam po Snoopy. Te dwie koszulki. Yy, tutaj też nie wiem, ale ona jest ładna, ładniej tutaj inny kolor, ale to tak naprawdę jest inny odcień. No zaraz kotku cię pogłaskam, tylko przestanę kręcić. Tutaj znowu mam bluzkę ładną, też nie wiem skąd. I ją dostałam na urodziny. I tutaj mam ostatnią taką bardzo cieniutką. Yy, dostałam ją, kiedy miałam jedenaście lat. Nie, dziesięć lat. dziewięć lat miałam.
I ona była generalnie na mnie za duża, ale i tak w niej chodziłam. Yy, teraz możemy... O Boże, przepraszam cię, kot, przestanę cię głaskać w ogóle, bo... Dobra. Ym, właśnie pójdę sobie kupić białą bandamę, bo tamta mi się zepsuła. Jeszcze niebieską, czerwoną mam. Będę miała na głowę, ale są w praniu znowu. Yy, tutaj mam takie coś, co się na głowę zakłada, żeby udaru nie dostać. To jest kostium, słuchajcie, na dziesięć jedenaście lat, pomimo że jestem, no, troszeczkę starsza. Ale tylko, że tamten był za duży. To jest taki, tutaj ma gwiazdki. Też go kupiłam yy, w F and F, nie wiem, no w Tesco. On jest z działu dziecięcego, bo ja ogólnie coś tak kiepsko. To są moje gacie, których chyba że nie chcecie oglądać. No i takie buty na plażę. Teraz ostatnie już takie, taka, taka kupka rzeczy, yy, które będę miała. Tutaj muszę uważać, bo to jest już wyprasowane. Chodź, właśnie, rzecz. Och, ty, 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 nerwichu. Yy, tu mamy taką spódniczkę jeansową. Ona normalnie jest dłuższa, tylko że, że no, wygląda dłużej na człowieku. Tutaj mamy taką ładną, ona mi się bardzo podoba. Też mam taką spódniczkę. Mam taką samą z moją najlepszą przyjaciółką, taką ze starej szkoły. Yy, I tu mam takie spodenki w paski. Z daleka to wygląda po prostu tak falują w kamerce. Yy, na pewno. Tutaj mam takie żółte spodenki i niebieskie. I to tyle z tego działu. No i co? Do zobaczenia w następnej części. Pa, pa!